Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Od Złotówki do Gotówki. I dzisiaj będziemy sobie zawozić naszą sześćdziesiąteczkę do naprawy, do warsztatu, żeby ją nam naprawili. To na samym wstępie możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, to jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Standardowo dziesięć łapek w górę to się równa kolejny odcinek i dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag naprawa, a ja wam przypnę serduszko. Także ja sobie pędzę nowym nabyteczkiem, jak widzicie, John Deere'eczkiem już. Ciągnę lawetę, jak widzicie, jest to samochodowa laweta. No ale niestety budżet się skończył, za dużo tutaj John Deere'a kupiłem, więc nie mam też za dużo kasy teraz, bo mamy dwanaście tysięcy, tak jak było w ostatnim odcinku. Na razie się jeszcze nic nie sprzedało, ja mam klienta na gospodarkę jeszcze, no nie wiem, coś, może troszeczkę cenę bym zmniejszył. Ale zobaczymy, dobra, ja tu cofnę. Rozłożymy tam. Czekajcie, o coś takiego może będzie, zobaczymy. Musimy. Tura też odczepiłem. To jest tutaj, jak widzicie, bo po co mam jeździć z tym turem? Też jak na razie no, nie jest do niczego potrzebny. Mamy naszą sześćdziesiąteczkę, jak widzicie. Trzeba ją wywieźć, bo no nawet za pierwszym odpowiedział. Zresztą trochę wcześniej odpalałem. Mam problemy właśnie, że ona gaśnie sama i ogólnie jest. Ojej, poczekajcie, zaraz będzie. No po prostu generalny remont, wręcz kapitalny. Aż to zgasło. Czekajcie, bo ona się ślizga. Czekajcie, te nasze... O, coś takiego chyba będzie git. Widzowie, ja nie wiadę, tutaj się te opony ślizgają. O, dobra, mamy. Jak widzicie, kolorowo nie jest tą sześćdziesiąteczką. Jakby paliwa nie dostaje, więc może pompa jest do wywalenia. Poczekajcie, ja już sobie przypnę tu. Dobra, stodółkę zamykamy, żeby nas nikt nie okradł. Też ogólnie wcześniej też przypalałem, to miała lepiej. Tutaj miałem koleżkę, to mi pożyczył właśnie do tego, co będziemy zawozić. Także sobie pędzimy, żeby budżet się skończył, tylko przyczepka samochodowa. Mogłem Lublinem pociągnąć, ale po pierwsze szkoda go męczyć, a po drugie nie mam zaczepu. Także nie miałbym jak jej zabrać. Ogólnie ciężki, ciężka jest ta sześćdziesiątka, więc dobra, jedziemy tędy.
Przejechałem się John Deere'kiem, na razie wszystko nam działa. Także się bardzo cieszę. Na razie ten nabytek jest udany. Dobra, pędzimy sobie. Ogólnie jak ja to nagrywam, to pod odcinkiem, który się pojawi, wbiliście w cały dzień, jakby już można powiedzieć, nawet nie cały. Yy, dziesięć łapek w górę, za co wam bardzo dziękuję. Odcinek ogólnie nagrywam, jak widzicie, dwunastego. No i wam nie dostaniecie dwunastego, możecie nawet go dostać, nie wiem w sumie kiedy. Zobaczymy. Bo ogólnie też planowałem zakończyć nagrywanie. Ale jak wbiliście te dziesięć łapek w górę, to mam nadzieję, że po tym, co teraz widzicie, też wbijecie. Do czego was bardzo zachęcam. Bo fajnie mi się to robi i naprawdę chciałbym dla was nagrywać, tylko muszę wiedzieć, że wam chce się to oglądać i wam się to podoba. Dobra, pędzimy. A, tu jest ruch. To jest ogólnie tam, na drugim końcu wioski prawie, że. No to jest mój taki kolega. Kiedyś do dziadka przyjeżdżałem, to się tam kolegowałem i tutaj cały czas mieszka. Poczekajcie, mikrofon poprawię. Ja ogólnie też z nim będę naprawił tą sześćdziesiąteczkę. Widzicie, już jesteśmy. On po prostu zna się na robocie, ale ogólnie nie zajmuje się za bardzo naprawianiem. Nieraz coś tam po koleżeńsku naprawi. Ale poczekajcie, wczepimy pasy, rozłożymy, gasimy. Ogólnie go nie ma w domu. Jak widzicie, tu żadnego samochodu nie ma. Ja miałem tutaj zostawić pod stodołą go i on będzie w tej stodole powoli tam działał. I co ja będę chciał zrobić z tą sześćdziesiątką? Tu na przykład pomalować ją całą, kabinę wymienić. Siedzenie też, bo tu jeszcze jest szmata nałożona. O Jezu. Ja tam się schowało troszeczkę. Ale... O, jechała jakoś. No co tutaj? Kierownicę, maskę wiadomo, dach też. A w sumie tej kabiny nie będzie to. Ogólnie to po prostu jakieś nowe rzeczy dodać. Zrobić tak, żeby o, żeby nic się z nim nie działo.
Także mam nadzieję, że to zrobimy. No i co, no wiadomo, jakieś światełka może to, żeby do maski były. Grill, maseczka. Przemalować może korpus, zobaczymy. Możecie też napisać w komentarzach, jakby wyście widzieli tą sześćdziesiątkę, jak ona miałaby wyglądać. Są to chyba tyle, opony jakieś tam są. Takie no super, ale no i wiadomo, żeby silnik dobrze działał. To by było chyba na tyle. Dobra, to ją tutaj zostawiamy. I wrócimy już po nią, jak będzie zrobiona. Jak oglądaliście ostatni odcineczek, to wiecie, że będziemy, że on w sensie już działa, ten Zetor. Będzie można na nim coś robić. Za niedługo też może jakieś pracę byśmy może pojechali o ten ugór zaorać. Co to mamy? Pług mamy, także można by było nawet z torkiem trochę mały ma ten pług, no ale... O Jezu. Ujej. Kierownica się przycięła lekko. Spokojnie widzowie, ja tutaj nie bez promili jeżdżę. Ewentualnie, że się po prostu wypożyczy półki i będziemy orać. Mam przyczepkę na razie wezmę, bo kolega mówi, że mu jeszcze tam nie jest potrzebna. Sobie ją wezmę, <clears throat> bo może jeszcze jakiś nowy nabytek sobie przywieziemy, albo coś na tym, albo trzeba będzie coś komuś zawieźć. Różnie to bywa, może ogólnie bym ją odkupił. Możecie też napisać w komentarzu, czy ją odkupić. Taka do John Deere'ka nawet spoko jest. Jakiś no, sześćdziesiątka się mieści. John Deere już by się pewnie nie zmieścił. Ale wiadomo, że do Lublinka byśmy jej nie mieli. Dobra, pojedziemy sobie tędy tutaj. Trzeba polną jechać, a na tych polnych to są dziury, wam powiem. Teraz wiosna to pada i dziury się robią. Ogólnie wam kiedyś mówiłem, że poza nagraniem postawię kurnik. Ja niestety tego kurnika nie postawiłem, bo okazało się, że tamte materiały, które kupiłem z użytku, znaczy chciałem kupić z użytku, się sprzedały szybciej i nie miałem z czego, więc kiedyś tam się zbuduje ten kurnik. Na razie to już nie będę tam stawiał tego. Planuję gdzieś to tak postawić koło szklarni. Zaraz wam pokażę, jak dojedziemy na miejsce. Ogólnie teraz będę się starał stawiać tak więcej odcinków, tak może nie nawet raz co tydzień, tylko tak co trzy cztery dni. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak wy będziecie się wam chciało to oglądać, gdzie będą łapeczki, to będą odcinki. Także zostawiajcie i suba też możecie zostawić, bo do końca marca bym chciał bić sto pięćdziesiąt.
Bo niestety subskrypcje idą nam bardzo wolno. Wiecie co? Poczekajcie, ja sobie lawetkę byśmy gdzieś albo z tyłu tu zostawił gdzieś. A, bo wiem, poczekajcie. Jeszcze jak widzicie, się nic nie zmieniło. Kultywator tam został, opryskiwacz. Mówię, ten złom kiedyś będzie można coś wywieźć. Czekajcie sobie, odczepię tą lawetkę. Kupców na razie też nie ma. Znaczy z jednym jestem dogadany. Mam jakiś kolekcjoner chce kupić tą Vistulę. Nawet za duże pieniądze, także zobaczymy. Może jakiś tam wam odcinek z tego nagram. Zobaczymy. Czekajcie, może gdzieś tutaj bym tak... Albo poczekajcie. Jak mamy stodołę pustą na razie. Sobie wstawię. Jeszcze sobie przed końcem odcinka odpalimy tego zetorka. Zobaczymy, czy tam wszystko... Może przypadek jakiś, że odpali. Czy nie jednak. Dobra. Gasimy. Zamykamy to wrota, otwieramy te. Siewnik też będzie można schować za niedługo tutaj do tego. Jak widzicie, jest pług. Więc... Ale chyba bym wypożyczył jakąś czwórkę do tego. I byśmy orali albo trójkę obracałą, zobaczymy. Zobaczymy, czy tutaj w ogóle ktoś ma w okolicy. O, widzę, że Zetorek już nawet na raz pali. Zetorka chyba nie będziemy za bardzo remontować. Jak chodzi, to niech sobie chodzi. Jak widzicie, fajnie jeździ sobie. Też ogólnie za niedługo, jak, jak się sprzedadzą te gospodarstwa, tam sprzedamy w ogóle, to trzeba będzie kupić, powiem wam, że trzeba będzie kupić po prostu, czekajcie, nawet pojadę, trzeba będzie kupić prasę jakąś, bo nie mamy prasy. Ogólnie jeszcze muszę tam siano kupić, tam słomę, ale tego nie będę wam nagrywał, bo wiecie, w farmingu jak to w farmingu, nie, szkoda będzie mi po prostu nerwów na to ładowanie, to sobie po prostu poza nagraniem to na spokojnie poładuję, żeby was też nie przynudzać z tym ładowaniem. Chociaż w sumie jak chcecie, to możecie napisać w komentarzu, czy chcecie, czy nie. Dobra, ja odstawiam go tu. Drzwi może bym zamknął. O, elegancko. Kultywator jest, taki dosyć duży, Zetorka. Siewkę też na pewno trzeba będzie nową kupić jakąś. Tu może być. Siewnik na razie też może być, chociaż też planuję kupno nowego. Już do John Deere'ka. Tu beczuszka niech zostanie. Tu wszystko może zostać. Grabiereczka jest, na, na siewnik kukurydzy. Taki większy. Kosiarka, no to też może zostać. No tutaj już kosiarki nie ma, chyba. Tak, tutaj już nie ma kosiarki, więc zostaną Vistula. Kultywator, opryskiwacz, ten rozrzutnik zostaje, tamten idzie na sprzedaż. Praska i Władimirec.
Mogę wam w sumie jeszcze powiedzieć ceny. Za rozrzutnik chciałbym cztery tysiące złotych. Wydaje mi się, że spoko cenka. Władimirec piętnaście, takie dwa do dwudziestu. Wiadomo, mogę komuś zniżyć, jak ktoś chce. Także tutaj jest piętnaście. Możecie też w komentarzach napisać, czy chcecie jakiś kontakt, czy coś. Tutaj mamy praskę. Za praskę takie no dziewięć tysięcy, dziesięć. Opryskiwacz no to tutaj dwa tysiące. Kultywatorek to też dwa tysiące niech jest. Niech stracę. I Vistulka, no to jeszcze nie wiem, czy będzie ten. Tutaj wam nie mówię ceny, bo chcę kupić ode mnie to kolekcjoner po prostu do muzeum. Jak widzicie, w ładnym stanie jest, a jak wiemy, Vistul jest mało. Dobra, to będziemy kończyć. Czekajcie na jakieś scenerii. Może klasika, bo klasika jeszcze nie mieliśmy na scenerii. Także co, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Bo przypominam, że do końca marca wbijamy sto pięćdziesiąt subów i co? Na razie, trzymajcie się, cześć.